Cześć kochani, z tej strony Kushina i jesteśmy w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery Kushina D L C. Tak, kolejny odcinek sobie proponuję co? Nie! Nie!
Lovo.
E, nie! Ej, ej, mój demon! Ale mój pieseł! To nie. Tyle wspomnień. Nie mogę.
Nar.
Nie mogę. Naprawdę. Proszę mi psa oddać, kosiarzu. Proszę. No nie. Choć biały boi się śmierci. Znaczy Stein. Mój pieseł. Panie kosiarz. Mój pies. A miałam mówić, że idziemy na spacer. Cichutko. Dobra, idź do pracy. Zostaniemy w domu i trochę posmutamy. Natomiast jak widzicie, w domku się trochę zmieniło, to zrobiłam ściankę. Wygląda to o tak. Gdyż ponieważ postanowiłam, że tak to będzie wyglądać. Mm. No i to, no i mi się to podoba. Jedyną rzeczą, jaką muszę przestawić, to jest to. Ja nie mogę, ja nie mogę w to uwierzyć. Mój pieseł! Młoczny kosiarz to złoczyńca. Zabrał mi ukochanego psiaka. I mi smutno. Bo.
No nic, jeszcze to przewrócimy sobie tu. I tu po nagraniu dodamy jakieś pierdółki. Jeszcze nie wiem jakie, ale jakieś dodam. I pokój dziecięcy prezentuje się o właśnie tak. Mamy półkę jeszcze na jakieś zabawki i inne rzeczy. Tu mamy szafeczkę do spania. Tu mamy kosze na zabawki. Wiadomo, dwa kibelki. Yy, dwie te do nauki i tyle. No, w sumie nic więcej nie ma. Cały czas tego pieska nie umiem przewoleć. W ogóle, czy ja mam cmentarz zrobiony? O, biedny. Miło łowcie pani wyprowadzi. Miałam iść właśnie z tym demonem na spacer, ale... Ale no niestety nie zdążyłam, bo jak widzieliście na załączonym obrazku, po prostu zdech. I jest to smutne. Czemu to ja tu mam? Ja cię nie chcę. Halo. Hmm. No i co? Miałaś iść z psem. Zaraz pójdziemy. Oczywiście mu wszystkiego brak. Zwyczaiłam się. Że to ból.
Oh.
Mozuj się.
Garage. Aw.
Ej, pogłaszcz.
Yabasame. Chelky Tibu.
I wyprowadzimy go na spacer. O ile zdążymy, chociaż to wątpię. Bo on już chyba idzie właśnie skorzystać. Mam nadzieję, że na dworze. Tu chodź. No.
Tu! Ale dostaniesz. Opiernicz. Brzydki pies. Jak się posikasz w domu, to ci opieprzę. O.
Uh-huh. Niba Oh, oh, floof.
No.
<laughs> Boobas. Oh, Queba. Arbamol. Carnouche. <laughs> Employ. <laughs> Booba Snurb. Oh. Naraboo. Snurb. Floof.
I
Yasinarb Mump. Oh, Sharba.
to chciałabym to już skończyć i sobie albo w sumie tą mistrzynię aktorstwa mogę w każdej chwili zrobić. A póki co zrobimy sobie ten rodowód, czy może super rodzic? Tysiąc. Dużo szczęśliwa. Ten początek widzę wszędzie jest taki sam. Chcę wykonać dziesięć razy interakcje towarzyskie. O Boże, dobra, to tego nie, ale na pewno zrobimy super rodzic i udany udany rodowód, bo to będzie spoko, dlatego też zmieniamy sobie aspiracje.
Oh, Sharnu Frebe.
I z tych sobie coś wykorzystamy może, bo by się przydało, prawda? Mm. Weźmiemy sobie wspaniałego gawędziarza i w zasadzie tyle, bo na, na nic więcej nas nie stać. Idziemy na spacerek.
Ah.
No biegaj. A czy ty się możesz ubrać w to? Ja wiem, że ci ciepło i tak dalej, ale mimo wszystko no wolałabym, żebyś poszła w tym. Tak, wiem, głodna, ale to później na razie z psem.
No. Proszę iść z psem. Halo. Ci się zaraz biedny posika. Alleluja. piętnastej się ruszyłaś. Brawo. Brawo. Nie dziękuję. My nie chcemy być w klubie, ponieważ mamy za dużo obowiązków.
Orabay! Oh, Jerky.
Hmm. Tusiaj. Pojdźcie na krótki spacer po prostu do domu, a jak Kamil wróci z pracy, to się zajmiemy dziećmi, które troszkę się rozregulowały. O, prawie dwa tysiące, ładnie. Nie do domu, co ty? Porywałaś kobieto, miałaś iść na spacer, masz skorzystać z tego, żeby się wysikać. Tu dasz radę?
Sawubi!
Czy dalej ci nie odpowiada ziemia? Zachęć. Zachęć.
Pashma!
No masz siku zrobić.
Wooby.
O! Brawo! Dobry pies. Czekajcie. Co tu się dzieje? Nic. Dobra. Tak, e, gdzie tu jest pochwal? Mam. Pochwal. I krótki spacer.
Shishubi. Huh? Pamos. Merkel Zira?
O.
Gaba.
Drugi poziom, proszę. Odrobienie lekcji. I tak dalej. No spoko.
Susu Yangish.
Kołysz, kołysz, kołysz.
Schwabenubu. Ah, uh-huh. Hey.
Dobra, ja jeszcze idę. Pogłasz, przytul,
Oh, walks when zap.
pobaw się. Wskaźnikiem. Do domu wracaj. Koniec spaceru. Mm. No. Cześć Tobi. Gdzie jesteś? No tak, powoli. Bo nam się nie śpi. Właśnie, może otworzymy klub.
Uh, Oba.
Słuchajcie.
Uh, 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 Glosh.
No dobra, tworzymy klub, idziemy do domu.
Yes, through ya.
Hey, boy. Pleva.
Mm.
Fun trip Neebso.
Gościu, nie znam cię, do domu.
Thepit Mo. Zapade. Slimfa Warmba.
Uciekaj od niego, bo on cię jeszcze zje.
Tumba Wow. Ah.
Zje i to będzie. Uciekaj do domu. No, widzowie, dzieci się totalnie rozregulowały. Kołysz.
Singula Nubu.
Znowu.
Ah, Yankee Pomita.
Oh.
<laughs> Oh. Ah, Maparu. Bazoo. Ha! Kiboy.
No i pięknie, śmierdząca. Weź prysznic, skorzystaj, umyj ręce. Znowu. Nakarm. Nakarm. I pieluszkę. Zmień pieluszkę. Kamil, rusz się, idź tam na dół. Do znajomych. Niech ja już zajmę dziećmi. O. No, oczywiście dalej tego nie naprawili, bo po co?
Ah. <laughs>
Jeszcze wiadomo, że to niepotrzebne. Yy, potem zrobimy podaj maram, bo czemu nie?
Woo.
Yy, I powiem wam, pierwszy raz nie będę yy, powtarzać dzieci, poczekam aż same dorosną, prawda? I wtedy po prostu
<laughs> Oh, Yibs.
będziemy się zajmować ich rozwojem dalej. Dobra. Dziesiąty dzień. Hmm, ciekawe. Zostaw! O nie. Matka zaraz te dzieci na kebab przerobi. I o, a jednak nie, no patrz. Cudowna ciocia. Ideał po prostu. Ideał. <laughs>
Oh.
Już. Cichutko, już mamusia idzie, no. Że jak moje dzieci tak będą płakać, to będzie źle.
Oh. Oh.
O, czwarty poziom, mogę teraz słuchać dzieci do końca, proszę.
Yumala. Yumala.
Będzie też wiedzieć więcej na temat tego, w jaki sposób porady i porady wpłyną na rozwój dzieci.
Arogaba.
Spoko, mi się to podoba. Hmm?
Oh, Nipso.
Dobra, to już jak tak. Zrobimy tak.
Yumala.
Po prostu.
Gedna Nubu. Oh.
Nie mam pojęcia, ile minęło odcinków.
Yabo. Gedna Nubu. Agonal.
Ja w tej serii ogólnie nie chodzi mi tutaj, wiecie, o podział na odcinki z...
Lumina. Shima.
Chodź tu.
Ooks. Oh.
Idź tam.
Oh.
Nie, nie. Młotka zostaw moje dziecko, ja muszę mu zmienić pieluszkę. Tak zdecydowanie.
Sarpava.
No już. Zobacz, spokój.
Uh.
Tema. Daj autograf.
Tway.
Yy. Obejmij.
Nusha Kublo.
<laughs> I się
Yummy Tamf.
Vadish.
<laughs> Dag.
Ale to bawi.
Yamu.
O.
Mescanor.
Gribix Shirsha. Wibasu. Loinum Jabinub.
Dzieci to naprawdę straszne małe potworki.
Ah.
Oj. Tak? A ja lubię chodzić.
Boy.
Bifala Narble.
No.
Vinvet. Yibs. Pardu Skipna.
Aha.
Fwashes a breeze.
Dobra, no jeszcze trochę ciszy i spokoju.
Growl.
Jest wyjdź na zewnątrz. Tak? Posłuchaj, wyjdź na zewnątrz. Załatw się na zewnątrz. O właśnie, i się wysikaj. Też na zewnątrz, pozwalam ci.
Neva.
Reshna.
I tak.
I weźmy wszyscy razem porcję. Porcja dla każdego. Om nom nom. I będziemy kończyć odcinek. Ja sobie do koksa, jak zawsze do rana. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Ja jestem Kushina. To jest The Sims cztery Kushina D L C. Trzymajcie się i cześć, no i pa pa!